Witam jeszcze raz, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. To też będzie bardzo krótkie, <clears throat> ale do tego przygotowałem specjalne efekty yy, komputerowe już, żebyście nie narzekali, że yy, brakuje tego w moim programie, więc chcę was, chcę wam dać trochę rozrywki. Tak więc komputerowo zrobiłem wam takie coś. <laughs> Zrobiłem takie coś i yy, wytłumaczę wam, yy, co znaczy imię Jehowa lub Jahwe. Yy, więc co ten skrót oznacza? Coś musi oznaczać. Wspomniałem wam raz już w odcinku o, yy, o słowie Bereshit, w którym w tym słowie już jest yy, wytłumaczone ukrzyżowanie Pana. W tym słowie jest wytłumaczone coś podobnego. Więc <clears throat> słowo Jahwe składa się, jak wiecie wszyscy ci, którzy próbujecie i studiujecie, chcecie się dowiedzieć coś o tym słowie, z czterech hebrajskich liter, prawda? Jod, Het, Waw, Het. Jod, Hej, Waw, Hej. Yy, moim zdaniem wymawiamy to Jahwe. Tak jak wspomniałem wam w pierwszym odcinku, no, przepraszam, nie w pierwszym odcinku, w odcinku, w którym już omawialiśmy raz język hebrajski, który wyszedł z, <clears throat> z języka aramejskiego, yy, że litery w hebrajskim i w aramejskim mają też swoje piktograficzne yy, znaki, które coś oznaczały. Yy, więc litera J jest ręką. Litera H, hej, oznacza patrzeć się. Waw to jest gwóźdź. Ta oznacza tak to samo, czyli patrzeć się. Więc jak to możemy przetłumaczyć? Patrzcie się na rękę, patrzcie się na gwóźdź. On był przebity. On przebity był za nasze grzechy, prawda? No dobrze, dziękuję bardzo.